Dzień dobry, witam Państwa w ten przedświąteczny dzień i czas. No i wrócimy dzisiaj trochę do Żydów, bo na bieżąco już nie tyle do historii, choć właściwie historia się powtarza. Ja się śmieję, że wraca czternasty wiek. I po prostu przeczytałam oświadczenie, oświadczenie niemieckiego rabina Shlomo Afans, który po- powiedział, że boimy się, bo nie wiadomo, co się stanie jutro, jak długo potrwa zagrożenie. Nie możemy oczekiwać, że policja będzie chronić każdego Żyda czy każdy budynek dwadzieścia cztery godziny na dobę. Rzeczywiście w Niemczech to te synagogi i budynki żydowskie były chronione na okrągło. Ja pamiętam, połowa dziewięćdziesiątych lat byłam w Monachium. Tam jakieś interesy, interesy, no badania robiłam na temat Żydów. No i stary Żyd zaprosił mnie na obiad do synagogi, bo tam synagoga, obok, obok restauracja i, i łaźnia, wszystko razem. I dochodzimy, a tam pełno uzbrojonych mężczyzn. Ja mówię, co się stało? Czy, czy, czy napad jakiś, czy coś? On mówi, że nie, tak, tak dwadzieścia cztery godziny na dobę. I tak samo w Paryżu. I co z tego, proszę Państwa, wynika, że Żydzi się boją z powodu wojny z, w Izraelu i nie tylko, z powodu tego, że i napłynęło do zachodniej Europy tylu, tylu muzułmanów, a teraz jeszcze konflikt ze strefą Gazy i zrobiło się dla Żydów bardzo niebezpiecznie. I tu wybrałam parę cytatów. W niemieckich gazetach piszą na przykład, że Polska jest krajem bezpiecznym do życia dla Żydów. Przekonują się o tym coraz bardziej potomkowie ocalonych z Auschwitz. Przeprowadzają się do Polski, gdzie czują się bardziej chronieni niż w zachodniej Europie. I proszę Państwa, po tylu latach, po prostu tylu szczekaniach, wymyślaniach na temat Polski, ja nie mówię o wszystkich Żydach, ale żydowskich środowisk w Ameryce, w Niemczech, no, na temat Polski. I co? Powtórka z rozrywki z czternastego wieku. Jak nie mieli się gdzie podziewać, jak palili ich Niemcy na stosach. Przypominam, że zawsze powtarzam to Żydom i, i, i wszystkim, że właściwie druga wojna światowa to była Tradycja dla Żydów, dla Niemców w mordowaniu Żydów. Bo pierwsze stosy z Żydami płonęły już w roku tysiąc sto dziewięćdziesiątym. Tylko technika była nie ta. Budowali stosy, wrzucali wszystkich mieszkańców określonego miasta od niemowląt do starców i palili. Niemcy tak mają od tysiąca lat. I teraz, a, a Żydzi zakochani w Niemczech, wypisywali, wygadywali na temat Polski głupoty wier-, wierutne. To już nie ma co powtarzać, bo wiele na ten temat mówiliśmy. I jak przychodzi co do czego, to po prostu znowu kierunek Polska i, i, i Polin, czyli bo anioł im kartkę zrzuci z nieba, Polin tu spocznij, bo spoczywali po prostu już kilkaset lat. Ja przyznam szczerze, że niezbyt cała ta procedura mi się podoba i, i nie mam zamiaru nic przeciwko Żydom robić, ale niech sobie siedzą jednak w tych krajach, gdzie tam się ulokowali, albo w Izraelu, który sobie zbudowali. Bo naprawdę jak za dużo ich tu przyjedzie, to będzie mieć znowu konflikty, kłopoty i różne bzdury. Trzeba zacząć od tego, że Niemcy piszą, że tam w Polsce są chronieni. No problem w tym, że w Polsce w ogóle nie są chronieni. Bo ja nie widziałam przed żadną synagogą ani w Warszawie, ani w Krakowie policji. To i to po prostu Polacy nigdy nie byli antysemitami, nigdy tych Żydów nie atakowaliśmy, bo i po co po prostu. Tak było w czternastym wieku i w trzynastym i przez stulecia. Tylko głupi Żydzi, po prostu, nie, nie wszyscy, powtarzam, najlepiej świadczy o tym moja książka Żydzi, Polacy czy po prostu ludzie. Wśród Żydów też są ludzie uczciwi, porządni i po prostu ostatnie zbiry, także to niczym się nie różnią. Tylko po prostu zachowują się koszmarnie, bo sami wieki bez państwa, a teraz mordują tych biednych Palestyńczyków. I nie wiem, nie wiem, jak to rzeczywiście wyjdzie. Po prostu to gadanie, że, że w Polsce są chronieni, nie są chronieni, powtarzam. Tylko Niemcy zawsze byli antysemitami. We Francji też synagogi są chronione. Nie wiem, jak tam w innych krajach. Może Żydzi wreszcie rozumieją, zaczynają rozumieć, że w Polsce po prostu nikt ich się nie czepia. Jak są przyzwoici, to mogą sobie żyć i, ży- i żyli przez wieki. I teraz y, Wynotowałam tutaj słowa dyrektora Centrum Społeczności Żydowskiej w Krakowie, który powiedział, że w Polsce rozpoczął się proces, który będzie się nasilał. Osiedlą się tu Izraelczycy z Europy Zachodniej i Żydzi z Ukrainy. Polska jest od, od pewnego czasu krajem o dobrym rozwoju gospodarczym, a jednocześnie krajem zapewniającym Żydom bezpieczeństwo. No i właśnie. Polska zapewnia Żydom bezpieczeństwo, bo po prostu ich nie bije, nie prześladuje, bo nigdy tego Polacy nie robili. I tyle, głupi Żydzi. Więc jak zaczniecie wypisywać coś jeszcze na Polskę, to się zastanówcie, bo rzeczywiście zaczniemy was wyrzucać. Jednocześnie, proszę Państwa, w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jak robiłam badania te żydowskie, no okazało się, że te uratowane w klasztorach dzieci zawsze czy dzwoniły, czy przyjeżdżali, czy mówili, słuchaj, muszę wyrobić sobie, bo jako obywatele Polski mieli prawo do paszportów polskich. Wyrabiali sobie paszporty polskie, a potem wyrabiali wnukom. Ja zawsze im pytam się, co, po co waszym wnukom polski paszport, polskie obywatelstwo? Oni mówili jednym głosem i tu nie, nie można im zazdrościć po prostu. Mówili, wiesz, Izrael otoczony jest muzułmanami. Nie wiadomo, jak to wszystko będzie. A tak to przynajmniej zostawimy naszym wnukom prezent w postaci polskiego paszportu, że gdyby Izrael przestał istnieć, gdyby było zagrożenie życia, to będą mieli prawo wrócić tu i, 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 i tu mieszkać. Ja się teraz śmiałam z nich, ale teraz patrzę po prostu, że rzeczywiście mieli nosa i mieli świadomość tego, że Izrael dziś jest, jutro go nie ma, a oni muszą myśleć o swoich wnukach. No na szczęście te, te, te wnuki tych uratowanych w klasztorach to, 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 to były dzieci dobrze wychowane i propolsko przyjeżdżały do Polski bardzo często z dziadkami. Także no, cieszę się, jeśli któreś z nich znajdzie tu u nas schronienie. No więc, proszę Państwa, to tak, tak to jest, tak historia kołem się toczy i rzeczywiście kaca powinni mieć ci wszyscy Żydzi na czele z Michnikiem po prostu, którzy tyle pomyj na, na nasze głowy wylewali przez ostatnie lata. Mam nadzieję, że to się to ucichnie. No i też po prostu szczerze powiedziawszy, nie jestem zadowolona, że znowu, żeby tu znowu były jakieś najazdy na Polskę. Niech sobie mieszkają w innych krajach, które uważają za bardziej, za bardziej dla nich stosowne i, i bardziej <clears throat> godne ich wizyt. No i proszę Państwa, tak, no tu, tu Żydzi, a my tu w Polsce, no może się Żydzi przestraszą też tego, tego stanu wojennego Tuska. Po prostu chyba cała uczciwa Polska jest przerażona tym, co wyprawiają, wyprawia po prostu Tusk w ramach tego stanu wojennego. I minister Ziobro ciężko chory, wchodzą do jego domu, rewizję, proszę Państwa, bardzo to przeżyłam, bo to jest stan wojenny, to uświadommy sobie, że to nie są przelewki, dlatego że ja przeżyłam też rewizję w naszym domu i dwoje dzieci, syn miał dwa lata, córka pięć. Mój świętej pamięci mąż tam pojechał po, po zakupy. Mieliśmy wtedy samochód, dużą Warszawę, taką, to był osiemdziesiąty drugi rok, stan wojenny. I mieliśmy dwoje dzieci, dwa powielacze w domu i wszystko tam, przebitki, co tam trzeba było do, do drukowania tych na powielaczach gazet. I y, nie jestem taka strachliwa, ale i nagle dobija się ktoś do drzwi. Ja myślałam, że to mąż, pomyślałam, zgłupiał, przecież wie, że usypiam dzieci. I w, w korytarzu skoczyło, wskoczyło do domu trzech facetów z, z rewolwerami we mnie, gdzie drukarnia, gdzie powielacz. I ja pod, po prostu wiedziałam, że muszę, mam zażądać, jak, jak, jak jest rewizja, to zażądałam nakazu rewizji. To coś pokazali mi się jakiś świstek, nie widziałam po prostu, co to jest. Chciałam zmówić jedyny raz w życiu pod twoją obronę i dalej nie wiedziałam co. No, kazała mi wyjść, bo chcę świadka rewizji. Także to nawet w tej chwili Tusk robi gorzej niż bandyci komuniści w stanie wojennym, bo wyrzuciłam ich z domu i poszłam do sąsiadki, żeby była świadkiem rewizji. Okazało się potem, że pani Kubecka świętej pamięci była córką komendanta Armii Krajowej w Zemborzycach, zamordowanego na zamku w Lublinie. I właściwie jak pomyślę, rewizja trwała gdzieś od ósmej wieczór do pierwszej w nocy. To przekopywanie się, bandyci po prostu grzebią człowiekowi w szafach, w pieluchach dziecięcych, w bieliźnie, wszędzie. Co, co za bestie. I teraz takie bestie wypuszcza Tusk na, na, na ministra Ziobrę i na innych. Włamuje się do domu, po prostu grzebie w cudzym domu. Rewizja trwała od, od, od wieczora chyba do rana. Nikogo nie zawiadamia. Tusk jest gorszy niż Jaruzelski, proszę Państwa. Musimy, ja nie wiem, musi się odrodzić Solidarność, musimy tą, tych, tą bandę obalić, bo na początku brzmiało to śmiesznie, jak mówił, że będzie stosował prawo tak, jak mu się to podoba. Ale to jest po prostu bandytyzm, to co on wyprawia z, z ludźmi. Leje robotników, przepraszam, leje chłopów, rolników, rewizję wyprawia w makabryczny sposób, bez, bez powiadamiania ludzi. Banda po prostu takich, te, te, te komisje śmie, śle, śledcze prowadzone przez takich niedołków po prostu. I nie wiem, i to jest praworządność. Według Unii Europejskiej Tusk jest teraz praworządny. Niemcy zacierają ręce i Ruscy też. A on po prostu rujnuje nam wszystkim życie. Ze stu obietnic zostało, które, które tam klepał głupoty, ma to w nosie. Gdzie, gdzie u tego człowieka, ja się zastanawiam, i u tych ludzi honor, poczucie godności, cokolwiek. Wygląda, wyglądają jak takie wygłodniałe wilki. Osiem lat Ziobro rozwalił tą mafię vatowską, gdzie kradli po prostu przez te, przez w czasach rządów Tuska ileś tam tych milionów, miliardów nakradli na ropie, na wszystkim. Zresztą na tych taśmach, jeśli Państwo pamiętacie, u Sowy i przyjaciele, jakiś tam minister, nie pamiętam który, tłumaczy drugiemu, że teraz biznes lepszy niż na narkotykach, to jest handel tymi fakturami vatowskimi. I to był biznes. I wygłodniali przed, po tych ośmiu latach, po prostu szaleją na czele z tym, z tym bandytą Tuskiem. No musimy, proszę Państwa, coś robić, bo, bo, bo Polskę po prostu zginie Polska. Rzeczywiście to czasy przedrozbiorowe, jeśli tak patrzeć. Sprzeda nas za, za łyżkę po prostu trawy ten Tusk i nie wiem, jestem przerażona, no ale proszę Państwa, idą święta i cała nadzieja jednak, muszę powiedzieć, cała nadzieja jest dla mnie przede wszystkim, tak jak mówiłam, w chłopach, w rolnikach, w tych środowiskach po prostu poza wielkimi miastami, gdzie i młodzież, i starsi są zdemoralizowani i po prostu chcą do Unii. Nie wiem, co się z, z Polakami stało, ale jako historyk powiem jedno, że zawsze mam nadzieję, jak popatrzymy po wojnie też w czasach stalinowskich, no też część Polaków przecież poszła za tą komuną, ale ta struktura została. My po prostu jako naród jesteśmy w, ta, w tej konstrukcji swojej wolni, niepodlegli od tysiąca lat i myślę, że nie, po, nie popadajmy w, w frustrację. Jak to nie wiadomo, ale na pewno ci bandyci na czele z Tuskiem, który, którzy urządzili nam rozrywkę, powtórkę z rozrywki trzynastego grudnia, kiedyś za to zapłacą. Na dziś cieszmy się, jutro Wielki Czwartek, za trzy dni zmartwychwstanie i po prostu miejmy nadzieję, że, że, że damy radę tym razem też z tą neobolszewią tuskową jakoś sobie poradzimy i nie w takich tarapatach byliśmy. Także życzę Państwu po prostu dobrych, spokojnych świąt i radości i nadziei jednak, że, że po prostu wszystko się w Polsce ułoży tak, jak należy. No, a Żydzi, jak, jak zechcą przyjechać, no to coś, no, no nie będziemy ich wyganiać. Przeżyliśmy z Żydami sześćset lat, damy radę dalej. Także wszystkiego dobrego, proszę Państwa, jeszcze raz na święta, żebyście Państwo zdrowi byli, szczęśliwi, radośni. No i żebyśmy mogli się spotykać, to tam jest na pasku numer konta Niezależnego Lublina, także bardzo proszę w imieniu całej redakcji o wsparcie. Dziękuję bardzo Państwu i do zobaczenia.